Hej, cześć, siemanko. Jak właśnie widzicie, do World of Tanks Blitz trafiają nowe czołgi do drzewka technologicznego, a są nimi włoskie niszczyciele czołgów i co najlepsze będą też dodane do World of Tanks na P C. Lecz czołgi w obydwu grach będą się od siebie różnić niektórymi parametrami, jak zresztą każde czołgi. Włoskie niszczyciele czołgów będą się zaczynać od siódmego tieru. A więc zaczynając, na siódmym tierze mamy Semovente Controcarro Mod dziewiętnaście pięćdziesiąt sześć i mogę o tym czołgu powiedzieć, że ma dziesięć stopni depresji działa oraz dwadzieścia elewacji i ma świetny pancerz. Ten czołg ma trzydzieści stopni obrotu wieży w obydwie strony, ma raczej duże przebicie i szybkie działo. Na ósmym tierze mamy Controcarro Mod sześćdziesiąt siedem. Ten czołg już nie ma aż tak dobrego pancerza, lecz za to ma automatyczne działo. Ma sto dwadzieścia milimetrów przebicia i zadaje czterysta obrażeń. Pomiędzy pociskami będzie miał około sześciu sekund, a pocisk będzie ładował około czternastu. Na dziewiątym tierze mamy zaś Controcarro jeden M K dwa, który wyglądem przypomina K P Z siedemdziesiąt, więc może będzie do niego podobny, lecz z większym przebiciem oraz z automatycznym działem. Niestety nic wam więcej nie powiem na temat tego czołgu, ponieważ nie znalazłem więcej informacji na jego temat. A na dziesiątym tierze jest Controcarro trzy Minotauro. <laughs> Już sobie wyobrażam legendarny skin do niego. I jak można zobaczyć, ma dużo dolną płytę, zapewne mało pancerną, ale na spokojnie będzie ją można schować, ponieważ ten czołg ma dziesięć stopni depresji działa, co da przewagę, jeśli ktoś będzie umiał to wykorzystać. Ten czołg ma kosmiczne działo, ale zapewne dla World of Tanks Blitz zmniejszył wszystkie statystyki, a poza tym to ten czołg ma dobrą mobilność, ale o tych rzeczach nie będę na razie mówił, ponieważ ich nie znam, więc jak będą informacje, nagram odcinek. Także to by było na tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie i do następnego.